Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, witajcie. Kolejny odcinek się szykuje. Mm, odcinek pod tytułem Różnice życia z jednym dzieckiem, a wieloma.
Z wieloma, tak? No, widzisz, ja mam czwarte w drodze i już mi bije na przykład.
Poczekaj, poczekaj, łapię go po prostu, łapię go.
Przepraszam. <laughs>
Mm, najpierw czołóweczka, czyli bujaczek.
A, a, a.
Najpierw bujaczek.
Palone. Dobra, no.
Najpierw bujaczek.
Prawa, lewa, prawa, cztery, prawa, lewa, trzy.
Cie, cie. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Bujaczek wjeżdża teraz. Pyk.
Pik.
Różnice posiadania jednego dziecka, dwóch, trzech, czterech, dziesiątki, czy w ogóle.
No, to ja dziesięciu nie mam. Czterech też jeszcze nie, ale już prawie.
<laughs> Czym, czym to się różni między, między jednym dzieckiem a dwoma?
No.
Trochę tak skaczę, ale próbuję sobie znaleźć swoje miejsce. Witajcie kolejny raz.
Serdecznie Was witamy. No to powiedz Ty, brachu, jak, jak miałeś Kubę, to też wiadomo różnica w charakterach i tak dalej, nie? Z tego co pamiętam, to tam Kuba Wam trochę narozwalał, Julcia bardziej jest spokojna, to tak tylko zrobię wprowadzenie, ale jak, jak było u Ciebie? Czyli między jeden, jednym a dwójką e, dzieciaków.
Jak wygląda życie?
Chyba że masz więcej, ale nie, nie wiadomo mi <laughs> nic na ten temat. No. <laughs>
<laughs> Nie mam więcej. Mam dwójkę.
No.
E, mam dwójkę i powiem Wam, że jedno dziecko e, to jeszcze wiadomo, była, była w głowie taka myśl, no ja, ogarnąć, zrobić i to po prostu robiłem z automatu, bo już się przygotowywałem na to, już sobie scenariusz, swój idealny świat ułożyłem, wiadomo, że on się później rozsypał, ale już sobie jakiś scenariusz ułożyłem w głowie. I czy było trudno, akurat u nas Kuba był e, wymagający, Eee, więc było trudno. Na początku było trudno, ale nie, że było jakiś kosmos, że nie dawaliśmy rady i tak dalej. Największym problemem był sen, e, ale e, najlepsze było to, że z, od najmłodszych lat można już było z nim po prostu niesamowite rzeczy, przynajmniej dla mnie one w tamtym czasie były niesamowite, nie? E, mogłem więcej czasu w stu procentach poświęcać jemu, czyli sto procent była zabawa właśnie z gościem, czy nawet na spacery jak wychodziliśmy, czy nawet jak chodziliśmy po prostu, jechaliśmy do babci, czy do ciebie, no po prostu w odwiedziny było, kurczę, prościej to wszystko ogarniać, nie?
I przychodzi Julka na świat. Mhm. Mhm.
Jak już przychodzi Julka na świat, pomimo tego, że ona jest po prostu spokojnym dzieckiem. Pierwszy raz w życiu pamiętam, zostałem na pracy zdalnej. Pracowałem zdalnie w domu, ona sobie coś tam gęgała, cisza, spokój, wiecie, ja tu coś sobie robię na tym komputerze, ona tam, yy, tak jak wspominałem w tym odcinku, że już wiadomo, w którym momencie dziecko zaczyna się nudzić, po płaczu.
Cisza, spokój.
I ona zaczęła coś tam płakać, markotnieć, coś tam. Ja wołam, Julka, jestem tutaj spokojnie, ona się uśmiechnęła, coś tam pisze, patrzę, a coś tam pisze sobie na kompie, patrzę, a ona śpi.
I tak się zawiesiłem i mówię, cuda się zdarzają, nie?
Jak to?
Wiadomo, żeby było tak pięknie, to Kuba był akurat w tym czasie w przedszkolu. Pisze sobie, ona śpi, nie? Dziecko, które samo zasypia i ono nie ma osiemnastu czy siedemnastu lat, tylko ona miała wtedy, nie wiem, pół roku, czy tam cztery miesiące, czy tam może mniej, ale ona sama zasnęła. To był...
Chciałoby się zapytać, jak się robi takie dzieci?
<laughs> Jak się robi takie dzieci? Nie wiem. Nie?
<laughs> Nie każdy jest tak.
E...
To, no, no, dobra, dobra, dobra.
Ale różnica jest czasowa, czyli już mm, wiem, że nie, poświęci, nie poświęciłem jej tyle samo czasu, co Kubie, ale starałem się jej poświęcać tak samo dużo.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że to nie było tak, jak Kuba dostał powiedzmy dwie godziny czy trzy godziny sam na sam, to ona dostała z półtorej godziny, nie?
Ale wiesz, co sobie myślę?
Tak rozbalając na godziny.
Rozumiem, ale patrz. Tak, ale ona też ma ten czas od Kuby. Pewnie coraz bardziej inaczej. Czyli ona jest już w innym kontekście, nie?
Tak.
Jest już w większym gronie, inaczej łapie rzeczywistość niż jak Kuba, który miał tylko was, a tu jest jeszcze Kuba. Wiadomo, może nie od razu jakby z nią w ogóle coś robi, ogarnia i tak dalej. Pewnie to małymi kroczkami, ale ona już ma inny kontekst, nie? Inaczej to y, pewnie się dzieli. Natomiast trzeba zawalczyć, to rozumiem, bo to, no.
Tak, trzeba zawalczyć. I najważniejsza rzecz, mi się wydaje, jak masz już pierwsze dziecko i, spo, i spodziewasz się drugiego, to bardzo dobrze przygotować młodego na to. Wiadomo, że to może być kosmos, ale przygotować gościa na to. My akurat w tym czasie mieliśmy przenosiny gościa do pokoju, do swojego pokoju, więc zrobiliśmy taką imprezkę dla niego, że to jest jego pokój, żeby on to przeżył, on się jarał, cieszył, podskakiwał.
Mhm. Mhm.
Następnie jak Julka się pojawiła w domu, to główna uwaga była skupiona na Kubie.
Mhm.
Bo Julka jeszcze nie czai, ale żeby on tego nie stracił, żeby on czuł, że on jest nadal ważny, nie?
Tak. Tak.
Żeby jemu to uświadamiać, bo jemu może się z tyłu głowy pojawił się ktoś.
Intruz.
Intruz, <laughs> trzeba ten. Chociaż Kuba fajnie przyjął młodą. Tak, więc jest duża różnica, bo teraz nawet jak ja gdzieś wyjeżdżam, no to Renia zostaje z dwójką, ewentualnie idzie do mamy, ale jest znowu jak gdzieś chcesz wyjść, no to jest dwójka. Na przykład wczoraj miałem taką sytuację, Renia pojechała sobie do galerii zrobić sobie zakupy, odpocząć, złapać oddech, bo to jest ważne, o tym trzeba pamiętać też, to jest bardzo ważne. No i zostałem z dwójką, no i najchętniej by się chciało, żeby kurczę, jedno poszło spać, drugie poszło spać i wtedy ja mam chill, włączę, <laughs> włączę sobie, włączę sobie tryb czytania książek i w ogóle, nie?
No jak Grzesiu jeszcze sobie poczyta.
Ale tak nie było. Tryb czytania książek sobie włączyłem, no bo najpierw były klocki Lego, więc w trójkę buszowaliśmy, Julka się, Julka pełza, Kuba układa, wiadomo, że tam gdzieś ją po prostu odpycha, jak chce mu klocka wziąć, no bo to jest normalna walka o terytorium, ale e, to jest zabawa i ja już widzę, młoda zasypia i widzę, że Kuba też już jest taki, coś tam się dzieje. No to co robię? Rozkładam w salonie po prostu łóżko, wszyscy leżymy, Julka się jakąś jedną zabawką bawi, ja mu czytam Pucia, całego Pucia przeczytałem, więc też poczytałem. <laughs>
No i gra, nie dla siebie, ale...
On zaczyna, on zaczyna odfruwać, widzę, że ją pierwszą, ją usypiam na rączkach, on grzecznie czeka, tam coś sobie mruczy i tak dalej. Więc to musi być schemat, że mm, często wiem, że takie sytuacje ja prze, przeoczam. Nie, że zamiast w danym momencie zrobić to wszystko, co już chciałbym zrobić, to mhm.
Mhm, mhm.
jestem myślami gdzieś indziej, nie? I dlatego później jest problem, krzyki, awantury i tak dalej, nie?
Mhm.
Problemy, bo dziecko nie chce spać i tam chodzi, nie może zasnąć. A jak złapiesz ten moment, jesteś czujnym obserwatorem, złapiesz ten moment, zupełnie wszystko inaczej wygląda, nie? Że jedno zasypia, masz czas dla drugiego, później czytasz, budzi się, możesz się bawić.
No ale lo- logistykę trzeba już poukładać, nie?
Musi być logistyka w ogóle zupełnie inaczej wygląda niż z jednym dzieckiem. Z jednym dzieckiem jak jesteś w trakcie wychodzenia na spacer, zrobi kupę, to przebierasz. Jak wychodzisz na spacer z dwójką dzieci, wychodzisz na spacer z dwójką dzieci i młodsze zrobi kupę, a drugi już jest na klatce schodowej i co teraz?
A drugie ci ucieka wtedy.
Aaaa!
<laughs> Bęk! O takich problemach, o takich problemach.
Dobrze, a jak u ciebie? Jak u ciebie, nie? Bo ty masz, ty masz za chwilę kolejnego dzidziusia, już kolejny raz o tym wspominamy.
Tak. No to słuchaj, bo ty powiedziałeś o dwójce, to ja, to ja się próbuję...
E, tak. Pytanie.
No.
Mi się nasuwa zawsze pytanie, nie? Bo obserwuję rodziny wielodzietne i wydaje mi się, że do dwójki, pierwsze dziecko jest hardcore, bo ci y, rozwala cały świat twój. Mhm. Drugie dziecko już jesteś, już wchodzi w rozwalony świat, który gdzieś się jakoś układa i ogarniasz to po prostu te elementy. A mówią, że trzecie dziecko jak przychodzi, to już wchodzisz w to jak masło.
Mhm. Pozdrawiam serdecznie tych wszystkich. To, to, tak, zaraz do, dobrnę do tego, ale zacznę. U nas było tak, że Filip był w miarę spokojnym dzieciakiem, w takim sensie, że miał tam swoje, nie wiem, płaczliwe noce, coś tam, ale byliśmy, jakby to była czysta przyjemność, dużo czasu, spacery, poświęcania uwagi jednej, jednemu dzieciakowi i tak dalej. Przyszła Laurka na świat, drugi dzieciak, mówiłem, chyba jeszcze tutaj tego nie mówiłem, że my w nocy chyba do niej nigdy nie wstaliśmy z jakąś tam aferą. Wiesz, o co chodzi, że jakby to był dzieciak, który spał e, spokojnie, że, że to, to naprawdę spokojny dzieciaczek był, nie? I e, dobra, nie będę rozbudowywał.
Okej.
E, trzecia jednostka, która pojawiła się na świecie, czyli Eryk, który od momentu e, przyjścia na świat w szpitalu, e, tak się śmialiśmy, że jak Eryk, no to ryczał dosyć e, solidnie. I myśleliśmy po dwójce, że my cokolwiek wiemy o świecie i wychowaniu dzieci.
O ja.
No trójeczka, czyli trzeci dzieciak nam to rozwalił totalnie i bardzo fajnie, bo się zrobiło kolejne wyzwanie, jak to poukładać. Ale chodzi mi o to przede wszystkim, że do momentu, kiedy była dwójka dzieciaków, to mogłeś się podzielić jeden jeden, a teraz się nie podzielisz półtora, półtora. Wiesz, o co chodzi, że jak już jesteśmy gdzieś razem, no ktoś musi ogarnąć dwójkę, ktoś jedno, albo ktoś, wiesz, no jakby tutaj logistycznie zaczyna się mieszać. Czy foteliki już się nie zmieszczą w każdym aucie z tyłu i tak dalej. No dużo, dużo rzeczy. A teraz w ogóle, jak będzie jeszcze kolejny, czyli czwarty dzieciaczek, Powiem yy, jeszcze tak, że tak z nadzieją na to czekam i mam takie, taką nadzieję, że będzie bardziej tak jak Laurka i będzie spokojnie. Zobaczymy, może być, może być zupełnie różnie, e, ale no myślę, że ta logistyka, kurczę, to, to jest tutaj takie naj, największe wyzwanie, nie? Żeby to, żeby to poogarniać. My jesteśmy na takim etapie, że tak, no Filip najstarszy już gra w piłeczkę, trzeba go rozwieźć na treningi, poświęcić mu czas na ogródku, pokopać w nim w piłę. Ale w trakcie tego wtrąca się Eryk, który też chce kopać i też już biegnie coś tam z piłką, ale jednak nam przeszkadza w trakcie gry. I co, nie powiesz mu uciekaj, jakby y, tylko musi jakoś zostać, wykonać kilka strzałów, y, czymś innym się zająć, nie? No.
Trzy główne różnice pomiędzy jednym a wiele, wieloma.
Trzy główne różnice, ale między jedno, jeden... Aha. No to ta logistyka okej.
Mhm.
To, to, to ten brak czasu, w sensie mniejsza ilość czasu, którą trzeba rozłożyć na poświęcenie czasu na wejście w świat danego dziecka, co uważam, że jest mega istotne, że pięć minut nie z tej pozycji, że ja jestem tata, a tu jest dziecko i ja daję jakieś wymagania, to więcej dużo zbuduje relację to, że ja z Laurką namaluję jakiś obraz. Nie wiem, yy, doszła do nas informacja, że się rozpoczyna wojna, jest trudny czas, coś tam. Co zrobiliśmy? Niewiele trzeba było rozmawiać, ale namalowaliśmy obraz, w którym dwie osoby yy, klęczą, mama i tata, jest flaga Ukrainy, flaga Polski. Wiesz, jakby już te same rzeczy znaczą. Na tym etapie ona jakby kocha malować, nie? Nie wiem, robimy prezent dla babci, no to nagraliśmy jakąś piosenkę, zrobiliśmy to wspólnie. Na, na, te rzeczy, które interesują dzieciaków na danym etapie, nie? Więc jakby to jest chyba takie, te, takie wyzwanie, że tego czasu jest mniej, a na etap każdego tak musisz wejść.
Mniej czasu.
E, tak, ale to jeszcze raz podbiję, powiedziałem to na początku, że właśnie taki Eryk, który jest trzeci, on już jest w tym kontekście, że może się pobawić z Filipem, może się pobawić z Laurą i jeszcze jest tata i mama, nie?
Logistyka, mniej czasu.
Więc jakby e, to jest, to jest mega plus.
Więcej osób do zabawy.
Dokładnie tak. E, I trzecia rzecz, jaka różnica?
A, a jak jest, jak jest, mogą być już trzy, chyba że jeszcze chcesz czwarte.
Nie, nie, że mogą być trzy. No, no dobra, tak, tak możemy wylądować.
Ale najlepsze, znaczy ja tego jeszcze nie mam, ale liczę, że to będzie za chwilę. Myślę, że mogę to dodać jako do tej jednej z rzeczy, czyli jak Julka już będzie miała powiedzmy z półtorej roku, to oni się będą we dwójkę bawić.
Tak.
Wiadomo, że nie cały czas, ale będą się bawić to, co już u ciebie jest i wtedy co ja robię?
Pewnie. Tak. Czytam.
Proszę powiedzieć, czy pan lubi czytać książki?
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale jakby się dało, to zależy, to w zależności od tego jest.
Mam swój czas na czytanie.
Już widzę, jak czytam.
<laughs> Mam swój czas na oglądnięcie filmu wieczorem, bo oni są gdzieś w pokoju u siebie i tylko nasłuchuję, czy nie ma jakiegoś płaczu, nie?
<laughs> Nie żartuję, żartuję. Bawią się.
Ale to jest okej. I wtedy to jest taki...
Tak, dzieje się tak.
Bo jak jest jedno dziecko, no to to jedno dziecko, pamiętam, że Kuba cały czas chciał po prostu być aktywny. On teraz ma też takie coś, że potrzebuje cały czas bardzo dużo uwagi.
Uwagi, tak. Mhm.
I E, jakby też próbujemy, znaczy próbujemy robić takie coś, żeby też bawił się sam i wtedy, jak jest Julka na ziemi, no to on się może po prostu z nią bawić, nie? Więc jedno dziecko bierze dużo czasu, po prostu, bo, bo potrzebuje, chce się bawić, jak już pójdzie do przedszkola, no to już jakoś trochę inaczej to jest, nie?
Mhm, mhm. Tak.
Dwójka, jest ten czas po prostu rozłożony, nie? To jest takie pierwsze. Dwa, to jest kalendarz.
Mhm.
Bez kalendarza, przynajmniej ja zapisywania niektórych rzeczy, szczepienia, nieszczepienia, no bo tak, jedno dziecko to jeszcze spamiętasz, ale jak już dochodzi drugie, trzecie, czwarte, no to jak nie zapiszesz w kalendarzu czterech róż, różnych dat po prostu, no to jest kosmos.
Trzeba nie szczepić wtedy.
Trzeba nie szczepić po prostu, czy tam jakieś, tak, jakieś po prostu inne rzeczy, ale działanie z kalendarzem i to nie kalendarzem, bo ja często mam takie coś, że jestem indywidualistą.
No, to osobny wątek nie poruszamy.
<laughs> Że se, ja se wpiszę kalendarz, a zapomnę po prostu Reni też podać, nie?
Mhm. Mhm.
Więc współgranie, nie? Przy jednym dziecku można było sobie to jakoś samemu zaplanować, że nie musiałeś tego wpisywać. Przy dwójce i wyżej wydaje mi się, że musi być już po prostu ten kalendarz. E, a trzecie? No więcej radości. Przy jednym dziecku jest dużo radości, przy dwójce, trójce, czwórce jest jeszcze więcej radości, ale żeby nie było tylko tej radości, to jest też więcej płaczu, krzyku, awantur i w ogóle możliwości do wzrastania.
Dwie rzeczy mi się jeszcze przypomniały.
Dobra.
Bardzo krótko. E, słuchajcie, kiedyś e, pamiętam, był wywiad z panią Pospieszalską, czyli mamą pana Marcina, Janka. E, ich tam było chyba siódemka czy ileś.
Albo ósemka nawet.
E, dokładnie. I e, dziennikarz zadał jej pytanie, jak pani to ogarnia? A ona ponoć w tym wywiadzie powiedziała, nie ogarniam. <laughs> Nie wszystko musisz ogarnąć i to też jest dystans, który trzeba e, przyłożyć, a dzieciaki wyrastają na ludzi i wszystko gitara. W sensie wiadomo, że to czytajcie między wierszami, o co mi chodzi, ale, ale e, jak jest duża rodzinka, często czegoś nie ogarniesz e, i trudno, nie da się wszystkiego na świecie zrobić, po prostu. I, i os- ostatnia rzecz, ostatnia rzecz.
Okej.
E, jak dzwoniłem kiedyś, gadałem z Licą, e, czyli liderem zespołu Lux Torpeda, jednym z liderów. E, słuchajcie, on też ma dzieciaków chyba siódemkę czy ósemkę, czy, czy, czy już, już, już nie wiem ile i mega go szanuję ogólnie, jest dla mnie mega autorytetem, e, dokładnie, w, w, w perspektywie rodzinnej e, mega szacun.
No już jest dziadkiem też, nie? To już jest w ogóle.
I on kiedyś powiedział takie słowa, mówi mi, e, ja chyba miałem wtedy dwójeczkę czy trójeczkę, on mówi, zobaczysz, po, po, między trójką, dobra, do, do trzeciego to ma jakieś znaczenie, później czwóreczka, to już oni się między sobą mieszają, już się ogarniają, już zobaczysz, będzie tylko łatwiej. Więc na to, na to liczę, mam nadzieję, że tak będzie. Zawsze mieliśmy pragnienie, żeby mieć dużą rodzinkę, więc czwóreczka, na tym sobie mówimy, że starczy, ale zobaczymy za jakiś czas, jak będziemy nagrywać kolejne odcinki, co się będzie działo. Ale, ale tak myślę, że Nie chodzi mi o to, żeby wybrzmiało teraz, że będzie łatwiej, bo nie, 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 ale będzie piękniej, będzie z większym sensem, będzie z większą radochą, a wszystko czytajcie między wierszami do swoich pragnień, bo my mówimy o swoich, nikt tu nic nie narzuca.
Dokładnie. Czyli jedna rzecz, co cię zaskoczyło pomiędzy jednym a wieloma? Jedna rzecz.
Co mnie zaskoczyło? No myślę, że najbardziej mnie zaskoczył właśnie przy trzecim chaos, krzyk, to myślałem, że ogarniam, a nie ogarniam i że trzeba poskładać to dużo bardziej do kupy niż, niż myślałem i, i to jest dużo większy trud. No i dający mega owoce. Dzisiaj jest super, jest ten czas, o którym mówiłeś, że trójka się bawi ze sobą, ale no to, to nas zaskoczyło.
I pójdę z tą samą myślą, bo się uśmiechałem, <clears throat> jak on zaczął to mówić, bo mi przyszło do głowy, że nie ogarniam, <laughs> a jednak ogarniam.
Tak.
I nie zastanawiam się, czy, czy ogarniam, czy nie ogarniam, po prostu robię swoje i widzę, że to się jakoś ogarnia.
Jest co ogarniać.
Czy jestem zmęczony? Tak. Po prostu ogarniam. Pomimo tego, że może się gdzieś z boku wydawać, że nie ogarniasz. Bo czego? Bo masz, nie wiem, bałagan w kuchni, garki w zlewie i tak dalej. I jest godzina dwudziesta trzecia. A tu już pasowałoby i spać.
Moja żona by mnie zjadła.
Po prostu, nie?
<laughs> Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Więc yy, tak.
Chichy, śmiechy, ale tak jest.
Zastanawiaj, może nie zastanawiaj się, po prostu to rób, nie? To jest moje takie, nie? Po prostu to rób. A jak ci przyjdzie jakaś myśl do głowy, że nie ogarniasz, to wiesz co zrób tej myśli?
<laughs> Ogarnij ją.
<laughs> Ogarnij ją, stryknij ją i po prostu żyj, nie?
W takiej sytuacji, w jakiej jesteś, ogarniaj.
I się jaraj swoimi dziećmi, bo one się jarają tobą i nawet jak jest krzyk, wrzask, awantura, to nie bój się tego.
I słyszysz, że jesteś najgorszym tatą na świecie, to to nie jest prawda, tylko dziecko coś innego za tym komunikuje.
Dokładnie. O coś mu chodzi. Dobrze, lądujemy, nie?
Tak.
Lądujemy. Szybki odcinek, szybkie treści, siadło jak nic, więc pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się z bujaczkiem, na bujaczku się bujajcie i trzymajcie się.
Jak kurczak.
Ba, ba.
Jesteśmy na lotnisku, lądujemy.
Pa, pa.
Kapitan mówi, że lot był udany.
Lot był udany, wylądowaliśmy z jednego, przeszliśmy do trzech, nie, do czwórki, z dwójki do czwórki, no nieźle.
Czy?
Pozdrawiam serdecznie, Grzegorz Czerwicki.
I również ja, Zbozień Arkadiusz.
Pa, do następnego razu.
Pa.
Ciao, ciao, ciao.
<laughs>